Witam moi mili, jest dziesiątego marca. No, zagłębiłem się w taki gąszcz. Trudny teren, ale, ale coś, coś znalazłem. Coś, coś fajnego. Nie wiem, jeszcze nie podchodziłem, ale coś, coś co będzie mi się podobało. Piękna tyka, proszę Państwa. Naprawdę. Ale piękność. Mm. Mm. No to jest potęga. Ja ci nie mogę. O, ale piękne. Piękność. Mm. Co to mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, cztery. No Jezu, znowu źle skadrowałem. Czternastak, proszę Państwa. Czternastak. Piękny. Ale gruby i ciężki, ale pieczęć. Potężna. Potężna pieczęć. No też objąć jej nie mogę. Świeżutki. Musiał, no ja wiem. Na pewno wczoraj albo przedwczoraj, podejrzewam, że nie dzisiaj. Chyba że dzisiaj już to słońce trochę operuje i trochę pod tą tyczką trochę się roztopił śnieg. No ale pięknie. Ile to waży? Ale grubo, strasznie. O, potęga, objąć nie mogę. Strasznie. No nie mogę objąć. Ale piękność. No nie no. Ale tyczka. Korona jaka fajna. Piękna. Mm, mój chyba najlepszy okaz. Najładniejszy jak do tej pory. Naprawdę. <clears throat> Mm. W ten sposób też pokażemy. To się opłacało. A już miałem zamiar, już miałem ten, wracać do domu. Już syn do mnie dzwonił, że już tak, żebym się zbliżył do samochodu. No i teraz co? Ja się nakręciłem i trzeba szukać drugiej tyczki. Oj, piękna. No gdzieś takie trzy kilo, może, może więcej. Ale no ślicznie, śliczna. Na tym śniegu będzie ładniej widać. No dziękuję za uwagę na razie. Daszbur, będę następnego szukał tyki. Jak coś znajdę, to nakręcę następny filmik. No i to takie miejsce. Trudno dostępne. Taka góreczka. W środku taka z, z dębami, a koło sosny. Daszbur.